Siemanko, dzisiaj odcinek z Legiona i zwrócimy uwagę na perki, które zostały nerfa w ostatnim czasie. Czyli Thanatophobia i Ruin. A oba te perki zostały właśnie, mówię, z nerfa w ostatnich update'ach. I dla przypomnienia, Thanatophobia działa teraz tak, że mamy penalty na 2, 4, 6, 20%, więc musimy używać wszystkich surów rannych. Bo inaczej mamy no 6% penalty, no to jest w sumie nic, nie jest to warte uwagi. Dopiero jak mamy 4 surów rannych, więc musimy mieć albo killer, który robi presję na mapie, bardzo dużą, że nie mamy czasu się leczyć, albo Legion i Plaga. Innej opcji nie ma, jak na moje, aktualnie. Mamy jeszcze Ruina, który aktualnie ma tylko 100% regresu, czyli w sumie tak jak kopiemy gena, to po prostu się dzieje automatycznie i wszystkie geny, które nie są regresowane, na razie tam na mapie regresują. Plus, no sam Ruin się wyłącza, kiedy ktokolwiek zginie. No i nie mogę powiedzieć, że te perki nie mogą robić value. Natomiast robią znacznie mniej, bądź no nie są zbytnio warte, patrząc na przykład nie mamy, nie wiem, jakiś skolczuk, co nie? I DMS, teraz możemy połączyć znowu. Więc czy te perki są warte uwagi? Thanatophobia bym powiedział jeszcze, że okej, mówię na jakiego Legiona bądź Plagę, natomiast Ruin? Ciężko. A nie mogę też powiedzieć, że na przykład nie robią value. To jest co ciekawe, jak możesz zauważyć, taki mały trend się robi w DBD. Może już nie mały, nie mówię, że też się muszą nim polecieć, ale no właśnie co jest z tymi perkami tak. To są dwa perki pod slowa gry. Jeden się wyłącza kompletnie, kiedy jeden survivor zginie, a jeżeli jeden survivor też zginie na Thanatophobii, ma się maksymalnie 6% penalty. To jest nic. Także nic. I to jest takie w sumie trochę tak puszczenie oczko do survów, kiedy mają trzech survów na mapie, żeby mieli jakiekolwiek szanse. I mówię, jakby nie widzę w tym większego problemu, póki to są perki pod slowa. Natomiast czy chcą iść faktycznie w tą stronę? Nie wiem, no dla mnie w ogóle coś takiego, że Ruin się wyłącza trochę XD. Myślę, że jest aktualnie, no mówię, słabym perkiem. I raczej nie ma co zwracać na niego uwagę. No to jest jak jest. Tak w sumie jeszcze dodając do Ruiny, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Też jak można zauważyć, właśnie Ruin to jest tylko 100% regresu. Dlatego dość wiele osób aktualnie olewa Ruinę i w sumie to jest ok. No bo Ruin po prostu nie jest warty zachodu niszczenia, dopóki kiedy nie gra terytorialnie. Bo tak, 100% regresu, to wy możecie jakoś, nie wiesz, przy genie i tak dalej, zanim to się zregresuje jakkolwiek, to nie jest jakiś większy problem. Więc mówię, jakby serio, ruiny nie opłaca się jakoś specjalnie niszczyć. Gdzieś tam sobie w tle jest, oczywiście wiadomo, no jeżeli będzie po drodze czy coś, lepiej zniszczyć, bo co szkodzi. Natomiast mówię, nie jest jakaś warta zachodu, żeby szukać jej, marnować czas, bo po prostu to jest bardzo wolne. 1/4 sekundy, żeby zniszczyć jednego, znaczy tego. Muszę mieć 4 sekundy, żeby z tego jeden czar znikł z gena, może tak powiem. 1/4 czar na sekundę spada gen. Więc to jest masa czasu, żeby cokolwiek Ruin zrobił tak naprawdę. Ale mówię, jeżeli Ruin jest gdzieś po drodze, okej, lepiej go zniszczyć. Natomiast imo aktualnie, jeżeli kiedy nie gra terytorialnie, whatever w ruinę. Jakiś tam perk w tle.
Więc no. Więc tak gdybyśmy to wszystko podsumowali. Zapraszam was na Twitcha, link w opisie, tam więcej takiego kontentu. Nie możesz pogadać na przykład przy kontencie, na przykład przychodzący Wesker, czy Hook on You, taka świetna gra aktualnie dodali. <laughs> Nie wiem, no teraz sobie nie rozumiem. Znaczy, rozumiem, ale śmiesznie po prostu ten fakt. Więc no, przypominam jeszcze raz, w opisie link do Twitcha i do wyświetlał mój nickname. Zapraszam. No i tyle. Przejdźmy do materiału. A też nie oszukujmy się, to jest taka, no, chujowa zagrywka, takie bierzesz grę, bierzesz skina, zwracasz grę. Takie cebulactwo. Mogę sobie wejść mimo wszystko. Jak zrobimy stuna tam, to whatever. Wszak by była gone. Fajny Dead Hat. Podoba mi się. Weź spójrz w ogóle, gdzie biegniesz może wpierw. Okej. Just a vault. Więc I just a hit and somebody is running to the hook. No. Sadek. A wiesz co, chyba pójdźmy zrobić jakąś po prostu presję. Jak zaraz kręcę jakiegoś gena, to może na ruinie przynajmniej zrobię jakiś tak regres. Na przykład tutaj. A jeśli jakaś Thanata jeszcze wejdzie, to w ogóle. Wy, ty, wy. Tam ktoś kręci? Okej. To jest sporo gena. Mogę sprawdzić to takiem w sumie. Ja zapatrzyłem. Pyk, tam to na czwórce. Okej. Lucky break. Pamiętam jest czeka?
Mamy trochę life breaka. Tam gen skręcili, okej. No i tak przestaje kręci gena, więc to i tak w sumie value. Coś tam zrobiłem. W sumie jestem ciekaw jednej rzeczy. Jak ludzie na przykład teraz bardziej olewają ruinę, chciałem powiedzieć luinę, tak, luinę. Olewają ruinę, że w sumie ta ruina robi faktycznie jakiś tego value, co nie? On będzie blokować po prostu. Nice. Może odbiegnij. Może sam zginiesz. Okej. Nie wiem, co jak cała ruina robi value w tym meczu, co nie? Szybko do tego gena. Trzeba by poszć, żeby regresował się gen. Już puści, widzę. To zniszczmy. Drugi, tego druga strona mapy skręcona, to nie jest istotne, tak szczerze. Musimy po prostu trzymać tą stronę mapy, ale mówię, te geny się tak wolno regresują. Ja mówię, że nic nie robi, co nie, ta ruina, ale to jest faktycznie coś? No nie wiem. No, zaczął mi robić tutaj dwa geny i to jest właśnie problem, że ta ruina tego nie regresuje tak szybko, żeby było przez tego te value faktyczne. On znowu będzie biegał po dead zone, okej. Wyleczyli się, więc ta też nie robi aż takiego slowa. Wiem, że tu jest, ale muszę sprawdzić tego gena. Nie mógł pozwolić, żeby to skręcili. Fuck. Okej. It's fine.
Palę mi palety. 1, 2. Może skręcić tego gena. Ale 3, 4, 5. Penti będą używać tak średnio. Ale nie możemy nazwać totemy, więc no. Wywaliła się za tamtego gena. Się wywaliła za gena, to poświęcenie. Oh my god. Ale gdyby była stara ruina, to żeby to bardziej utrzymało, co nie? Ale i tak nie mogę powiedzieć, że nie, jakby ruina zrobiła value. Ta to też ich coś spowolniła. Szkoda, że nie aż tyle, co nie? Jakby mogło. Find that hard. Co nie wypadło? Właśnie, co wiecie, czy w sumie ten nerf po części właśnie nie może buffować tej ruiny, że ludzie nie będą aż tak na nią zważać, co nie? Bo na przykład ja osobiście w swoim meczu też to robię. O! Wywalili się właśnie. Dobra. Bloodlust abusing. Albo just brain abusing. Ale mówię, no. Ruina po nerfach. Thanata. Jakoś to szło, co nie? Jakby zobaczcie, jak oni chcieli po prostu przepchnąć tą stronę mapy i w sumie ciężko było mi zregresować te geny. Co powodowało w sumie też, że wiecie, jakby to określić? Gra była taka, wiecie, wyrównana w miarę. Było takie, o, zaraz mi skręcą geny, zaraz mi skręcą geny, coś pyknął, to tego, poświęcił się. Fajna akcja. Na pewno jakiś bardziej zgrany składzik, no po prostu nic bym nie zrobił, po prostu regres jest za wolny.
Ale w tym meczu Ruina zrobiła value. GG.